Olsztyńskie obchody 94. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę były wyjątkowo bogate. Tradycyjną formułę święta na Placu Solidarności wzbogaciło również wiele imprez towarzyszących.
Raz bądź zaprosić kogoś, żeby zobaczył to nasze dzisiejsze przedstawienie.
Tą, która spotkała się ze szczególnym zainteresowaniem olsztynian, była Rock Opera w Olsztyńskiej Filharmonii. Rock Opera to współczesna adaptacja Pana Tadeusza Adama Mickiewicza.
Innej wersji, nie recytowanej, czytanej, tylko w wersji muzycznego opowiadania.
Tę nową adaptację przygotował litewski zespół Zgoda z kompozytorem i dyrygentem Zbigniewem Lewickim. Zespół Tańca Ludowego z Wilna pielęgnuje tradycję folklorów polskiego, litewskiego, białoruskiego oraz żydowskiego z okolic Wilna. Po jarmarku kaziukowym i zabawą nad Wilią zespół postanowił się zmierzyć z polską epopeją narodową.
Wszystkim Pan Tadeusz kojarzy się z nudną lekturą, z obszernymi opisami i też nudnymi przyrody, a w rzeczywistości tak nie jest, więc w ten sposób, w tym nowym ujęciu pragniemy na nowo przedstawić ten utwór, aby każdy potrafił coś dostrzec i dostrzec przede wszystkim to, że to jest aktualne w każdym bądź czasie.
A efekt zrobił wrażenie na olsztyńskiej publiczności.
Mamy taniec, nasz przepiękny polski taniec, zestawiony z tańcem dość nowoczesnym. Mamy wspaniale zaaranżowaną muzykę, która pokazuje i historię naszą Polski w tradycyjnych tańcach, w tradycyjnych piosenkach i pieśniach, a i również pomysł zaaranżowania samej historii, czyli muzyki takiej filmowej pod to, co się historycznie wydarzało na przestrzeni naszych czasów.
Premiera rock opery odbyła się 3 lata temu, spektakl jednak cieszy się niegasnącym zainteresowaniem.